Ktoś ty?
Jestem Jurand ze Spychowa.
Zsiądź z konia.
Jura! No i co?
A teraz czekaj w pokornej postawie u bramy, póki łaska krzyżacka ci jej nie otworzy.
Danuśka? Córeczko!
Na kolana się.
No.
Już! Już!
Gryzłeś zakon jak wściekły pies. Teraz jak pies stoisz przed nami, błagając o łaskę i zmiłowanie.
Zatem pies zabił waszych najlepszych rycerzy.
Patrzcie, jaki hardy!
Bóg widzi, że hańbiąc mój stan rycerski, hańbicie siebie samych.
Słuchajcie!
Kazanie!
O, przyjechał ksiądz zaś z Pychowa.
No patrzcie.
O, to pies, któremu nasz komtur kły powybijał.
Chciałby i teraz nas gryźć, ale nie może.
Wy gadajcie!
Miej siwa!
Oddajcie mi dziecko, zrobiłem wszystko, czego żądaliście. Oddajcie mi dziecko.
Kto ci cokolwiek obiecywał?
Przysięgano mi na cześć zakonu.
A więc i córka będzie ci oddana.
W imię Ojca i Syna. Bóg ci zapłać, komturze.
Poznaj rycerza Chrystusa. Wprowadzić Danusię.
Gdybym ci ja miała skrzydłeczka jak gąska, poleciałabym ja, poleciałabym ja za Jaśkiem do Śląska. Usiadłabym ci ja na śląskowskim płocie. Przypatrz się, Jasiulku, przypatrz się, Jasiulku, ubogiej sierocie.
To nie moje dziecko!
Gdybym ci ja
Kurczę, nie twoje dziecko!
Innej tu przy dnie nie ma!
Jest! Słyszałem, jak śpiewała!
ja za Jaśkiem do Śląska.
Biorę was wszystkich na świadków, że wedle danego słowa oddaję tę dziewczynę, o której pobici przez nas zbójcy mówili, że jest córką Juranda ze Spychowa.
Usiadłabym na śląskowskim płocie. Przypatrz się, Jasiulku, przypatrz się, Jasiulku, ubogiej sierocie.
Jeśli zaś nią nie jest, nie nasza w tym wina, ale raczej wola Pana naszego.
Oddajcie mi dziecko.
Gdybym ci
Zrobiłem wszystko, czego żądaliście. Oddajcie mi dziecko!
Oddajcie mi dziecko!
Oddajcie mi dziecko!
Oddajcie dziecko!
Oddajcie mi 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 dziecko! Oddajcie mi dziecko! Oddajcie mi dziecko! Oddajcie mi dziecko! Oddajcie mi dziecko! Oddajcie mi dziecko! Oddajcie mi dziecko!